Witam Państwa serdecznie w przedostatnim odcinku Horyzontu Zdarzeń i dzisiejszą mozaikę chciałbym rozpocząć od Juliana Assange. Trochę tak jak i w poprzednim przypadku, kiedy o nim mówiłem, nie mogę powiedzieć, że mam news, który jest po prostu lepszy niż poprzednie. Jest on i lepszy, i gorszy. Gorszy o tyle, o ile jest wyrazem niepokoju o stan zdrowia Juliana Assange. Jest coraz więcej doniesień o tym, że jest on w bardzo ciężkim stanie psychicznym, co oczywiście odbija się na jego zdrowiu fizycznym i generalnie jest przetrzymywany 23 godziny na dobę w izolacji w więzieniu w Londynie z powodów, których możemy się jedynie domyślać. To jest ta zła część tego newsa. Lepsza część tego newsa jest taka, że 60 lekarzy z różnych stron świata wystąpiło z petycją do ministra spraw wewnętrznych Wielkiej Brytanii o to, by ten stan rzeczy wreszcie zmienić. W ich liście otwartym, właściwie w ich petycji, jest wyszczególnionych 16 okoliczności, w których różni ludzie, różne instytucje były w stanie wskazać na to, iż stan Juliana Assange wymaga zdecydowanej interwencji lekarskiej, pomijając już raport niezależnego sprawozdawcy ONZ, o którym Państwu mówiłem, Nilsa Milzena, który wyraźnie stanowił o tym, iż to, czego doświadcza Julian Assange ze strony brytyjskiego wymiaru sprawiedliwości, to są regularne tortury psychiczne, ale tortury. Więc wszystkie te okoliczności zostały wyszczególnione w tej petycji. Jaki jej skutek będzie, zobaczymy, ale no, chwała za to. Chwała za to tym 60 lekarzom, choć to taka bardzo nikła liczba w stosunku do całej populacji lekarskiej na świecie. Szkoda, żałuję, ale jak mówię, chwała za to tym ludziom. No, wśród tych 60 nazwisk jest znakomita większość, to są lekarze z Wielkiej Brytanii, ale są tam też lekarze z Włoch, są lekarze ze Szwecji, ze Sri Lanki i także ku mojej radości znalazłem tam nazwisko doktora Gustawa Sikory, psychoanalityka, lekarza, który jest z Polski i praktykuje podobno i w Polsce, i w Wielkiej Brytanii. Zresztą polskich nazwisk tam jest kilka, choć no nie są one w żaden sposób do Polski przypisywane poza skojarzeniem z nazwiskiem, więc trzeba powiedzieć, że rodacy w tej sprawie, no można powiedzieć, wystąpili w niewiele gorszej reprezentacji niż lekarze z Wielkiej Brytanii. Dzięki ogromne za tę akcję, no i pamiętajmy o Julianie Assange. Jak pewnie Państwo zauważyliście, ostatnio stosuję taki wybieg, że po tym pierwszym newsie, który no, nigdy nie jest lekki, łatwy i przyjemny, staram się uciec jak najdalej w kosmos i mówiłem Państwu o tej, no nazwijmy to aferze z Elonem Muskiem, który zamierza umieścić na orbicie 42 tysiące satelitów komunikacyjnych, co przesłoni nam co nieco niebo i gwiazdy i właściwie kompletnie uniemożliwi obserwacje astronomiczne z poziomu Ziemi.
Mówiłem Państwu o dźwiękach Ziemi bombardowanej przez cząstki magnetyczne z burzy słonecznej i sugerowałem też, żebyście Państwo odsłuchali tych dziwnych dźwięków. No i teraz trafiłem na takie dwa newsy, które przyciągnęły z jakichś tam względów moją uwagę. No pierwszy to taki, że NASA na jakichś dwóch niezależnie zbadanych meteorytach stwierdziła, iż znajdują się tam cząstki cukru. No, co może wzbudzić takie podejrzenie, że cukier, nie daj Boże, jest pochodzenia pozaziemskiego i cóż, jakież to konsekwencje tak naprawdę może powodować w naszej świadomości. Natomiast drugi news dotyczy takiej największej spośród dotychczas notowanych emisji promieniowania gamma, którą odkryto w kosmosie. Odkryto w styczniu. Nie wiedzieć czemu w styczniu właściwie ta informacja przeszła bez echa. W tej chwili kilka, czy nawet kilkanaście portali podjęło ten temat. Chodzi o emisję, która prawdopodobnie pochodzi z czarnej dziury, która to czarna dziura prawdopodobnie jest skutkiem zapadnięcia się gwiazdy wygasłej. Natomiast no, rzecz w tym, że ta emisja jest, no, jak twierdzą naukowcy, o niespotykanej mocy. Żeby to nam przetłumaczyć maluczkim z języka naukowego na popularny, napisali, iż kilka sekund takiej emisji to jest taka ilość energii, jaką nasze Słońce jest w stanie wyemitować przez 10 miliardów lat. I tu widać, jak maluczcy jesteśmy. Naukowcy nie mają koncepcji, która by wyjaśniała, no, co tak naprawdę ta emisja w sobie niesie, co stanowi i czym ona jest, poza faktem, że jest jakąś tam emisją promieniowania gamma. Mnie z kolei to przypomniało taką historię, no właściwie jeszcze z czasów mojego zainteresowania kalendarzem Majów, kiedy to znalazłem taki zapis dotyczący przekonań Majów i ich wiedzy, iż twierdzili oni, że Słońce nie jest żadną kulą płonącą, twierdzili, że jest swojego rodzaju soczewką, przez którą dociera do nas informacja, która źródłowo wychodzi z tak zwanego centralnego Słońca. Centralne Słońce według Majów to Alcyone, czyli największa gwiazda Plejad. Natomiast jaki miał być ten przekaz według Majów? No, można powiedzieć słowo Stwórcy. Taka wibracja, która stanowi o tym, że kosmos istnieje, żyje i się rozwija. I ta właśnie wibracja, która zresztą w miarę upływu czasu, jeśli można użyć takiego słowa, też w naturalny sposób ulega rozwojowi i modyfikacji, no, ma być dystrybuowana w całym kosmosie, tak jak w sieci neuronowej w naszym mózgu, od przekaźnika do przekaźnika i ostatnim przekaźnikiem, a być może przedostatnim, w naszym układzie planetarnym jest Słońce. Taką koncepcję mieli Majowie. Z kolei ta historia przyciągnęła moją uwagę do pewnego klipu niejakiego Erika Dollarda. Nie wiem, czy Państwo to nazwisko kojarzycie. Eric Dollard to taka postać, o której no, w internecie się pisze, że to pseudonaukowiec i szarlatan, choć oczywiście zależy od tego, o którym internecie myślimy. To postać dosyć znana w tym alternatywnym środowisku, które zajmuje się, no nazwijmy to, wolną energią, tak bardzo hasłowo. Dollard jest jedną z takich postaci, o której się pisze, że odkodował przynajmniej część wynalazków Nikola Tesli i potrafi je powielić i powtórzyć.
No też ma on swoje osiągnięcia na polu tak zwanej wolnej energii i wielu go z tego powodu odsądza od czci i wiary, bo dla umysłów sceptycznych temat wolnej energii jest nie do przejścia. No ponieważ ja sam widziałem na swoje oczy urządzenie pod tytułem Wolna Energia, zbudowane z magnesów i jest to dla mnie oczywiste, że coś takiego istnieje, no wystarczy sobie wyobrazić dwa magnesy, które się odpychają albo przyciągają. To jest wolna energia i nie ma takiej możliwości, żeby tego się nie dało zaprząc do jakiejś pracy mechanicznej. Więc ja go z tego powodu nie deprecjonuję w żadnej mierze, wręcz odwrotnie, bardzo mnie interesuje to, co tacy ludzie robią, z taką nadzieją, że kiedyś będziemy mogli tego wszystkiego doświadczać. No więc właśnie, ale ktoś przywołał taki klip Dollarda ostatnio, w którym on mówi mniej więcej to samo, co Majowie, mówi o tym, że słońce nie jest tym, o czym myślimy, że jest, i też mówi o tym, że jest swojego rodzaju przekaźnikiem energii, która przychodzi skądś tam z kosmosu, pewnie z jakiegoś centralnego słońca. No i tak w sumie opowiadam Państwu trochę o tym na kanwie tej historii, o tej niesłychanie mocnej emisji jakiejś tam energii z promieni gamma, skądś tam, z dalekiego końca kosmosu. Tak sobie pomyślałem, może to dobry news, może to zapowiedź jakiejś wreszcie pozytywnej zmiany. No i skoro jesteśmy przy tematach energii, to znowuż Bald TV. Ja składam oficjalne oświadczenie, że nie mam żadnego interesu materialnego w tym, by wspierać Bald TV. Po prostu cenię bardzo ten kanał, uważam, że dokumenty, które robi jego autor, są delikatnie mówiąc inspirujące. Można się zgadzać, można się nie zgadzać, ale na pewno warto się nad nimi pochylić i zastanowić, więc chciałem Państwu polecić nowy film na Baldzie pod tytułem Wodór, trzecia rewolucja przemysłowa i to właśnie też chodzi o wodór, który mógłby być jednym z głównych naszych źródeł energii i można się zadziwić, czemu z niego nie korzystamy, skoro jest tak łatwo dostępny. Jest taka ustawa w amerykańskim kongresie o numerze HR 3884, złożona w lipcu tego roku. I to jest ustawa, która dekryminalizuje marihuanę na poziomie federalnym USA. I teraz co to znaczy? W Ameryce od dobrych kilku lat jest narastający konflikt prawny pomiędzy prawem stanowym USA i prawem federalnym. Prawa 26, jeśli dobrze pamiętam, stanów w USA w dużej mierze zalegalizowały stosowanie marihuany, to znaczy właściwie w każdym przypadku stosowanie do celów medycznych i to do szeroko rozumianych celów medycznych, a w przypadku niektórych stanów także do celów rekreacyjnych. W sprzeczności z tym stanowym prawem istnieje prawo federalne, które kryminalizuje marihuanę i które idzie rączkę w rączkę z FDA. To znacie Państwo tę historię, to jest ta agencja, która wrzuciła marihuanę do jednego worka razem z kokainą, amfetaminą i różnymi innymi zdecydowanie innej, można powiedzieć, prominencji środkami.
No i teraz ta ustawa, o której Państwu mówię, HR 3884, która została złożona w lipcu tego roku, otóż przeszła ona w tej chwili pierwszy etap swojej drogi prawnej, została zaakceptowana przez jakąś tam komisję i idzie do dalszych prac. No i jest to zauważone w prasie i jest to zapowiedź pewnej nadziei na to, że być może Ameryka zdekryminalizuje marihuanę do celów przede wszystkim zdrowotnych, do celów budowlanych, a być może także do celów rekreacyjnych. No i dlaczego o tym Państwu mówię? Dlatego, że gdyby Ameryka to zrobiła, a warto pamiętać, że to Ameryka jest tak naprawdę jedynym liderem, autorem i autorytatorem jednocześnie, jeśli chodzi o tak zwaną wojnę z narkotykami, i to Ameryka doprowadziła do kompletnego wyparcia konopi z rynku całego świata, bo konopie stosowane do celów przemysłowych i budowlanych są zagrożeniem dla lobby, no nazwijmy to w dużym skrócie, ropy naftowej i kopalin. Natomiast gdyby Ameryka rzeczywiście doprowadziła do tego, że zdekryminalizowałaby marihuanę, to nawiasem mówiąc skutkowałaby upadkiem systemu więziennego w Ameryce, ponieważ tam więzienia są w dużej mierze prywatne, zaś według pewnych statystyk 80% rezydentów amerykańskich więzień to są ludzie skazani za jakieś przestępstwa związane z marihuaną, więc jeśli się to zdekryminalizuje, z czegoż będą żyć właściciele amerykańskich więzień, którzy mają swoje silne lobby w amerykańskim kongresie. Ale to, przepraszam, taka dygresja zupełnie, zupełnie na boku. Otóż zadałem takie pytanie, jakie to miałoby znaczenie dla świata. Dla świata zachodniego miałoby to duże znaczenie. To znaczy, że jednak wszyscy europejscy ustawodawcy musieliby się głęboko zastanowić nad tym, jak sobie z tym, no nazwijmy to kukułczym jajkiem w cudzysłowie. Nie, w cudzysłowie oczywiście. Dziękuję. Poradzić. No i na końcu zbitka takich dwóch newsów z zupełnie dwóch różnych światów. Jakoś mi się to połączyło jedno z drugim. Pierwszy dla mnie osobiście no, dosyć przerażający. Ktoś policzył, że Amerykanie z okazji święta Dziękczynienia, nie bardzo wiem komu, zjedli 46 milionów indyków. W moim języku to oznacza, że zamordowano w ciągu jednego bądź dwóch dni 46 milionów czujących istot. Ot tak sobie, dlatego żeby komuś dziękczynić. No to news, który mnie trochę przeraził, a z drugiej strony trafiłem na bardzo poruszającego newsa o pewnym drzewie w Kalifornii, w mieście Berkeley, które po 100 latach swojego życia zostało przeznaczone na wycinkę, z uwagi na to, że już było w bardzo kiepskiej kondycji i zagrażało okolicznym sąsiadom, że w końcu spadnie im na głowę. I na 3 tygodnie przed tą wycinką mnisi z klasztoru buddyjskiego, który mieści się tuż obok tego drzewa, rozpoczęli ceremonię, w którym po pierwsze, no właśnie, dziękczynili. Dziękowali temu drzewu za to, co przez te 100 lat zrobiło, za cień, który dawało, za ochronę, którą dawało, za to, że było domem dla wieluset różnych zwierząt. I zarazem też próbowali się w jakiś sposób skomunikować i z tym drzewem, i z tymi zwierzętami, by im powiedzieć, że czas tego drzewa dobiega końca i że powinny sobie znaleźć nowy dom. I to jest taka ceremonia, którą mnisi urządzali przez 3 kolejne niedzielne poranki, by to drzewo pożegnać. Napisali też piękny list do tego drzewa, do tych zwierząt na tym drzewie i do całego świata.
No tak, i w ten sposób właśnie je pożegnali. I ja sobie zdaję sprawę z tego, że dla wielu z Państwa to, o czym opowiadam, jest aktem jakiegoś, <laughs> delikatnie mówiąc, szaleństwa. A ja to widzę w ten sposób, że to są dwa kompletnie przeciwległe końce pewnego continuum. Z jednej strony jest te 46 milionów zamordowanych indyków, a z drugiej strony są ci mnisi buddyjscy, którzy się żegnają z drzewem i dziękują mu za to, co dla nich czyniło przez te 100 lat. I w środku tego kontinuum jest te 7 miliardów domniemanych istot ludzkich, czyli my wszyscy. No i teraz każdy z nas sobie może odpowiedzieć na pytanie, do którego końca jest mu bliżej bądź też dalej. No i tym się chciałem z Państwem pożegnać. Zapraszam na grudniowy ostatni odcinek Horyzontu. Jak Państwu mówiłem, chcę zakończyć tę serię. I od nowego roku zapraszam na moim kanale Efekt Setnej Małpy. Rozpocznę zupełnie inny rodzaj opowieści. Mam nadzieję, że również dla Państwa inspirujący. Dziękuję ogromnie, dziękuję za wsparcie, dziękuję za komentarze, dziękuję za różne fajne gesty w moją stronę. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.